Hej, witam was bardzo serdecznie, nazywam się Toster, to jest po raz kolejny 7 Days to Die. No i proszę bardzo, w ostatnim odcinku właśnie się dowiedzieliśmy, dlaczego budynki sprawdza się tak asekuracyjnie w serialach i filmach. Właśnie dlatego, ponieważ no można zginąć, tak? I się niestety przekonaliśmy o tym na własnej skórze. Tutaj mamy chyba jakiegoś węża w pobliżu, ponieważ słyszałem syk. Sick in destroy, hehe. Taka metalika. Dobra, tutaj nic nie ma. I na horyzoncie widzę coś w stylu więzienia. Nie wiem, czy to jest jakaś aluzja do The Walking Dead, o którym tak mówiłem ostatnio. Dlaczego jesteśmy na tej ziemi? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Ale myślę, że nie pozostaje nam nic innego, jak udać się właśnie w stronę tego kompleksu, który nam widnieje. Nie, to nie jest chyba więzienie, tylko to jest takie miasteczko w stylu westernu. Tego zombiaka radziłbym ominąć. Radziłbym samemu sobie. Jezus Maria, zwietrzył mnie, zauważył, wyczuł w moczu jakkolwiek. Mam jakiegoś shotguna, więc już jesteśmy trochę mniej bezbronni. I właśnie, tym razem planuję grać trochę bardziej asekuracyjnie, żeby nie ginąć jak cipa za każdym razem, kiedy zobaczymy jakiegoś zombiaka. I żeby trochę bardziej uważać na wszystko, co widzimy. Wow, możemy podnieść beczkę. Ciekawe, gdzie ją sobie wsadzę. No i tak naprawdę to nie wiem, co to jest. Co to jest za... Co to są za budynki? Myślę, że musielibyśmy oczyścić te całe podwórko z zombiaków. To jest jedną z ważniejszych czynności, którą powinniśmy teraz wykonać. Okej, te fragmenty w sumie moglibyśmy zbierać, ponieważ przydadzą nam się do pochodni. No i proszę bardzo, znowu pistolet, więc bardzo fajnie. Możemy to podnieść. Widać, że to była jakaś taka improwizowana osada. O, minimalnie by nas użarł. Improwizowana osada, w której ludzie próbowali się bronić. I chyba tutaj jednak im się nie udało. Powiem wam, że to dosyć klimatyczne zobaczyć taką osadę. Bo wtedy się przekonuję, że inni ludzie też byli w takiej sytuacji. No i niestety im się nie udało, no nie, więc wtedy chyba, tak jakbym realnie znalazł się w takiej sytuacji, chyba bym poczuł większą presję z racji tego, że zdałbym sobie jeszcze większą sprawę z tego, że całe to otoczenie jest mi bardzo nieprzyjazne i że można się bardzo szybko tutaj przeliczyć i zginąć.
Okej, czy to przeszukiwałem? Chyba tak. Chciałbym w ciebie trafić. W ciebie też. Dlaczego one się tak wiksują? Tego nie mam pojęcia. Okej, udało się. O cholera. Trochę dużo ich tutaj jest. To mnie trochę martwi. Trochę, trochę, ale fajnie. Myślę, że właśnie najlepszym pomysłem byłoby to wszystko oczyścić. Jak najszybciej. Cholera. Tutaj mam jakiś warsztat w ogóle. To mi się wydaje takim kanałem w warsztatach. Do sprawdzenia podwozia czy czegoś tam. Nie wiem, nie znam się. Mechanikiem to ja nie chcę być, ani nie jestem. No i kolejny pies. Dlaczego to jest tak dużo tych psów? Okej, udało nam się ogarnąć kolejnego. Trochę się martwię przez to, że może nam w końcu zabraknąć amunicji, jeżeli będziemy musieli tak dużo wybić tych nieprzyjemniaczków. Headshot, headshot, dobra, padła. Chociaż tyle dobrego. Tutaj mamy puszkę, którą da się później przerobić w scrap metal, więc bardzo fajnie. Tutaj mamy w ogóle scrap metal, który pozyskaliśmy z tej barierki, która spadła podczas naszego strzelania. Tutaj nic ciekawego, woda, którą sobie weźmiemy, bo dlaczego nie? No i dobra. Tutaj nic, kompletnie nic. Tutaj też w sumie dużo nie ma. Kołpak, który nam posłuży jako scrap metal. Jakże pomocny w tych ciężkich czasach. Kolejny materiał na pochodnie. I lodówka, proszę bardzo, lodówka w warsztacie, gdzie są środki przeciwbólowe. Czy zabijacze bólu, jakby to przetłumaczyć słowo po słowie. Tak się zastanawiam, czy środki przeciwbólowe trzyma się w lodówce. Nie jestem pewien, ponieważ lekarz ze mnie jak nie wiem co, ale w ogóle lekarzem nie mam predyspozycji nawet na lekarza, więc nie mam pojęcia, czy jest taka potrzeba. I podejrzewam, że się nie dowiem, albo dowiem się za bardzo, bardzo długo. Dobra, sprawdźmy tą lodówkę. Tutaj się trzyma wodę. Jeżeli chodzi o trzymanie wody w lodówce, też bym w sumie dyskutował, ponieważ po co? Chociaż no nie wiem, na pustyni to może i tak. O Jezus Maria, wyrzutnia rakiet. Im dłużej giniemy, tym śmieszniejsze rzeczy znajdujemy. Myślę, że na razie będziemy ją sobie oszczędzać. Chociaż nie wiem, bo w sumie będziemy oszczędzać, oszczędzać i w końcu jej nie wypróbujemy, bo zginiemy marnie. Cholera, teraz chciałbym mieć tutaj snajperkę. Czy ja mam? Nie, nie mam. Nie mam chociażby tego karabinu, którym się poluje. Gdybym miał chociaż jego, to może byśmy sobie mogli postrzelać z dachu. Headshoty, a tak to nic. No i dobra, tutaj wszystko zlustrowaliśmy.
Przesuńmy się dalej. Scrap metal. Więcej kołpaków. W końcu przestanę i to przerobię wszystko. Trochę więcej jedzenia. Dlaczego tego nie mogę? Aha, mają te same tekstury opakowania, a inną zawartość. Trochę słabo, mogliby się bardziej postarać twórcy, no ale nie będziemy tutaj jakoś wybitnie pomstować na nich, z racji tego, że cała gra akurat mi się udała i mi się podoba. Wiadro? Nie no, w sumie wiadro możemy wziąć, ponieważ później może nam się przydać, chociażby do uprawy roli, czy bycia rolnikiem. To w sumie to samo, ale mniejsza z tym. O, proszę bardzo. To jest chyba jeden z członków załogi, która się tutaj wcześniej próbowała obronić, jak wcześniej wspominałem. Tak to przynajmniej wygląda. A jak to było, to nikt nie wie. I raczej się nie dowie, możemy tylko dociekać. No, co jest trochę smutne. Chociaż no, czego by tutaj wymagać od tak ponurej rzeczywistości, jaką jest apokalipsa zombie. W ogóle ostatnio przyjrzałem się dokładniej trochę rynkowi, jeżeli chodzi o historie związane z post-apo. Ponieważ ostatnio zacząłem czytać książki trochę związane z post-apo i właśnie zdałem sobie sprawę, że ten cały temat post-apo jest bardzo rozległy. No bo naturalnie nam się kojarzy, nie wiem, z Project Zomboid, 7 Days to Die, czy chociażby DayZ, a oprócz tego, no nie wiem, Nether i Stalker, tak. Przede wszystkim Stalker. Ktoś mówi, postapo, a ty myślisz Stalker albo Metro, no nie? I to jest tak jakby najbardziej charakterystyczne uniwersum dla postapo. A ostatnio wpisałem sobie gdzieś tam w Wikipedii postapo i okazało się, że chociażby Gearsy też się dzieją w postapo i dzieje się bardzo dużo innych gier właśnie w świecie postapokaliptycznym. I to bardzo mnie zdziwiło, ponieważ ja myślałem, że to jest bardzo wąska grupa historii, a tutaj, proszę bardzo, ona jest wręcz bardzo rozległa. Powiem wam, że chociaż ciekawości sobie wpiszcie właśnie w Google'ach, wygooglajcie tą samą stronę, ona bodajże była na Wikipedii i sprawdźcie, ile właśnie gier, ja chyba sprawdzałem gry, ile gier należy do kategorii postapokaliptycznych. To dosłownie się zdziwicie, o tyle, się zdziwicie. Coraz więcej mamy scrap metalu i coraz więcej tutaj słyszę węży. Dlaczego? Dlaczego? Niech mi ktoś powie. Mam ciągle wrażenie, że wszystkiego nie przeszukałem i tak zapewne jest, ponieważ jest tutaj tego bardzo dużo. Wygląda to wszystko jak śmietnisko jednak. Chociaż każda jakaś, chociaż mniejsza zabudowa jest dobra do zabarykadowania się, jeżeli ma się grupę, no nie? Chociaż tym tutaj przyjemniaczkom chyba nawet to nie pomogło. W ogóle dosyć smutne jest to, że podczas... Tutaj mamy antak. Czyli tutaj twórcy nam próbowali ułatwić to, żeby ogarnąć, czy to przeszukiwaliśmy, czy nie przeszukiwaliśmy.
Dając nam takie właśnie komunikaty o tym, czy było ruszane, czy nie. No ale mniejsza z tym. Właśnie smutne jest to, że na przykład w takich grach jak DayZ, WarZ czy Infestation Survivor Stories istnieje coś takiego, że zazwyczaj jak się widzi gracza, to się od razu do niego strzela, ponieważ no może mnie tak zastrzelić, zabić i tak dalej, zamiast sobie nawzajem pomagać, no nie? No bo dobra, w grach to jest jeszcze no, do ogarnięcia, no nie? Niech tak będzie, no bo w sumie grają w Battlefieldy i się zabijają, to czemu nie mogą się zabijać w grach innych jak DayZ, no nie? Ale jakby to wyglądało w prawdziwym świecie, gdyby na przykład nagle wstajemy, wszędzie pełno zombiaków, my tylko przeżyliśmy i parę tam innych osób, nie? I mamy plecak, więc pewnie amunicja, tak jest. No i proszę bardzo, wychodzimy na ulicę i dostajemy w kulkę od snajpera. Czy to by było fajne? No właśnie nie. I tak się zastanawiam, czy gdyby wybuchła naprawdę wielka... O, tutaj się tekstura nie zładowała. Wielka apokalipsa, gdyby wszędzie na przykład było pełno zombie, tutaj się ktoś dobija. Short metal pipe, krótka metalowa rura. O proszę, jaki mój angielski jest zajebisty, właśnie się nim pochwaliłem. Co to jest? Pies i zombie. Dobra, ono się przebije i ja je wtedy zastrzelę. O, pięknie. Teraz pokaż, kotku, co masz w środku. O, proszę bardzo, to zabudowa, to coś jest również z metalu i dało nam skrawki metalu. Proszę, jak logicznie. Znaczy, warto by było się nad tym zastanowić. Jak ludzkość by wtedy, co by ludzkość, a bardziej ludzie, wtedy poczęła? Czy by się nawzajem zabijali? Czy coś innego? Dlaczego tutaj coś wybuchło? Ktoś się bawił materiałami wybuchowymi. Jezus Maria. Jest coś ciekawego? Painkillers. Dobra, jesteśmy w miarę wyekwipowani. Mamy strasznie dużo scrap metalu, więc możemy sobie zrobić ten podstawowe rzeczy, tak jak poprzednim razem. I możemy pamiętać o tym, by być bardziej uważnym. Dobra, jeszcze nie mamy drzewa, ale tym się później zajmiemy. Chociaż nie no, wszędzie są kaktusy, a my mamy 16:50, więc myślę, że tutaj spędzimy tę noc i dopiero następnego dnia z samego rana postanowimy, to znaczy bardziej już postanowiłem, więc wtedy wyruszmy dopiero po przygody, tak? Tutaj na pewno na dłużej nie zabawimy jak jedną noc, ponieważ nie za bardzo mi się to uśmiecha. Doróbmy jeszcze trochę tych sztabek metalu.
Jeszcze poszukajmy tych nietkniętych. Trochę będzie to nudne, no ale mówicie trudno. Tutaj mamy kolejny garnek. Tutaj mamy untouched. Może coś zjedzmy, bo trochę głodniejemy. Cały czas słyszę tutaj gdzieś w pobliżu zombiaki. Być może to jest za tym ogrodzeniem. Dobra, papieru nie zbieram, bo nie wiem, po co mi on jest, a tylko będzie mi zabierał miejsce w ekwipunku. A jeżeli jego się do czegoś używa, to na razie nie jest mi to potrzebne. Te pułapki się dosyć przydają. Wiem to z oglądania filmów na YouTube, gdzie tam Bungo właśnie robi sobie bazę i ich używał do barykadowania się. Ja raczej czegoś takiego nie uskuteczniałem jeszcze, ale myślę, że w przyszłości, kiedy będziemy się chcieli bardziej ustatkować, że tak powiem, i zostać w jednym miejscu na dłużej, będziemy mogli sobie założyć takie barykady. Z racji tego, o tym już wspominałem parokrotnie, ale powtórzę jeszcze raz, że w grze jest coś takiego, taki bug albo niedopracowanie, ponieważ raczej bugiem to nie jest, bo bugi to chyba niezauważone w testach jakieś tam wady gry. A to raczej nie mogło być niezauważone w testach, tylko po prostu twórcy pomyśleli, że albo teraz to oleją i zrobią to potem, albo nie, w sumie tylko tak mogli pomyśleć. Chyba że jest to za duża wada, żeby tego to zostawić tak o, jeżeli chcą tą grę dalej rozwijać. Więc tak, o co mi chodzi? Zombiaki, jakbyście się głęboko nie schowali, jakbyście się wysoko nie schowali, zawsze będą wiedzieć, gdzie jesteście i będą was systematycznie się do was dobierać, co trochę zsie. Dobra, pozbieramy teraz jeszcze te rzeczy, które mogą nam dać metal, scrap metal. Dosyć dużo metalu na początek się bardzo przyda. Dobra, barierek nie zostało dużo. Oh yeah. Mamy scrap metale. No właśnie, dlaczego wcześniej mieliśmy tak dużo scrap metali w poprzednim odcinku, po zniszczeniu byle jakiej barierki. A z racji tego, że z jednego takiego kawałka barierki wychodzą aż dwa scrap metale. Trzy scrap metale to już jest sztabka, więc proszę bardzo. Mamy całą tajemnicę rozwikłaną. Za chwilę sobie zrobimy porządek w ekwipunku, ponieważ czas nas nie goni. Już możemy się powoli tutaj... A właśnie. Nie zapomnieć tylko sprawdzić. Cholera, nie mamy się czym tutaj zabarykadować, więc będziemy musieli uskutecznić tutaj obronę całonocną. Na szczęście mamy dosyć dużo... Dosyć dużo, cholera, amunicji. Gdzie byśmy mogli sobie usiąść? No nie mam pojęcia za bardzo. Znaczy stanąć. Myślę, że na dachu. Tu byłoby najlepsze miejsce.
Ale no zanim, to ja się z wami pożegnam i cały następny odcinek to chyba będzie właśnie obrona nocna, więc myślę, że dla odmiany będzie trochę więcej akcji po tym odcinku, ponieważ tutaj non-stop zbierałem, a poza tym nie chcę umierać znowu pod koniec odcinka. Być może zrobimy to w następnym. Także dzięki za oglądanie, ten był troszkę krótszy, no właśnie, przez to, że było mało akcji. Nie chcę was tutaj katować, więc tak, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!